Platforma streamingowa Kick robi coraz większe ruchy na scenie. W ostatnich dniach na Kick przeszli xQc i Amouranth, a prawdopodobnie to nie koniec dużych ogłoszeń. Czy Twitch w końcu ma się kogo obawiać?
Często namawiacie nas do tego, żebyśmy zaczęli streamować. Oprócz tych nagrywanych odcinków chcielibyście widzieć nas jeszcze na żywo. Dla nas jest to szokujące, bo i tak sporo nas jest już w przestrzeni medialno-publicznej, esportowo-gamingowej w Polsce. No ale jak chcecie, no to my oczywiście musimy się przyjrzeć temu tematowi. Ale my nie wiemy, gdzie powinniśmy zacząć tę przygodę.
Nie wiemy. Alternatyw jest dużo. Jest Facebook Gaming, pokoje na Twitterze. Jakie są jeszcze duże platformy streamingowe?
O kurwa, wymieniłeś największe na start.
No właśnie wiem.
<laughs>
Możemy robić live'y na TikToku, live'y na Instagramie.
Tak. Na TikToku nieźle się sprzedają te live'y.
Tak. No i są jeszcze takie dwie platformy. Ostatnio o nich jest trochę głośniej.
Znaczy jeszcze jest YouTube.
A, jest jeszcze YouTube, tak. No ale tu już jesteśmy, więc jakby tego nie rozpatruję. Jest jeszcze jakiś King?
King is back.
King? King is back?
<laughs>
Jakiś Kick? I Twitch? Tak ta postać Lola.
Twitch.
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 <laughs> No więc są te dwie platformy i one ostatnio walczą o popularność i o palmę pierwszeństwa. Zrobiliśmy dla Was mały przegląd tego, co w ostatnim czasie się dzieje, bo wygląda na to, że inwestycje Kika mogą mieć pewną szansę na to, że chwilowo przynajmniej to wielkie Twitchowe imperium może mieć parę powodów do tego, żeby zacząć myśleć, jak swoje działania trochę usprawnić i trochę poprawić sytuację dla twórców.
Nas to oczywiście cieszy, jak i wszystkich ludzi dobrej woli, że Twitchowi ktoś coś pod górkę robi, bo denerwują decyzje Twitcha czasami nawet bardziej niż Riotu.
Mhm. A to jest piękne, że jakby nieważne z kim współpracujesz w środowisku gamingowym, to każda firma cię bardzo szybko zrazi do siebie i wkurzy czymś. Szczególnie, że to jest taka branża i to jest akurat mega różniące, mam wrażenie, esport od wielu innych dziedzin, że tutaj jest pełno monopolii. Praktycznie jest monopol na monopolu. Monopol ma wydawca gry, monopol czasem mają ludzie, którzy realizują różne rozgrywki. Mało jest w esporcie wolnego rynku, tak <laughs> szczerze mówiąc. I no, często się tak gadało w liceum. No, monopol, nie ma w tym nic dobrego, bla, bla, bla. Ale kiedy w praktyce poczujesz, jak to rzeczywiście jest, kiedy masz monopolistę na rynku, to wtedy jest dopiero nieprzyjemnie.
A, ta. No ale to nie jest tak, że ktoś komuś zakazywał, nie? W tym przypadku, tak jak mówisz, wydawca gry, no to ja rozumiem, że może mieć monopol, bo tak chce.
Nie, nie. Oczywiście.
Twitch nie jest żadnym monopolistą, tak wiesz, patrząc na to teoretycznie. No bo to, że był jako jedyny, tak na dobrą sprawę, no to okej, no ale on nikogo nie zmuszał do tego, żeby usuwać własne firmy, nie?
Tak, tak. Zgadzam się i Twitch stał się trochę monopolistą z braku umiejętności konkurencji.
Tak.
Takie mam wrażenie. Dzisiaj będzie odcinek mniej sportowy, trochę bardziej streamerski. My jesteśmy najlepszymi autorytetami do tego, bo oglądamy tylko transmisje sportowe, a żadnych streamerów, więc...
<laughs> Nie, ja oglądam, ostatnio ci mówiłem, ja ostatnio oglądam Cinkrofa.
A, dobra, okej, no to git, to już mamy potrzebną wiedzę i dzisiaj będziemy dla Was mędrkować.
<laughs>
Zacznijmy sobie od tego, co się w ogóle wydarzyło.
Tak jest.
Więc w ostatnich dniach platforma streamingowa Kick, o której może słyszeliście, bo tam Nitro się przeniósł jakiś czas temu, albo słyszeliście przy okazji tych ostatnich ogłoszeń, zakomunikowała, że dołączy do nich na kontrakcie amerykański streamer XQC. Do tego ostatnio ogłosili panią Amouranth, już od pewnego czasu streamuje tam szachowy arcymistrz Hikaru Nakamura, więc jeżeli śledzicie tę scenę twitchowską, no to myślę, że wszystkie z tych nazwisk znacie, <laughs> nawet jeżeli ich nie oglądacie, tak samo jak i my. No i o tym dealu z XQC zrobiło się głośno, bo okazało się, że kwota, za którą on przechodzi na Kicka, jest naprawdę bardzo, bardzo duża. Z tego, co można się dowiedzieć, jest to 70 milionów dolarów, a za różne bonusowe aktywności może ten deal łącznie w skali roku wynosić nawet 100 milionów dolarów, co czyni go nie tylko chyba największym dealem w historii streamingu, ale też jednym z największych deali w historii sportu tradycyjnego. To są większe deale niż wielu najpopularniejszych sportowców w historii tego świata. Więc jest to wydarzenie bezprecedensowe. Do tego jeszcze tak duży wymarsz pozostałych twórców i to, że Kick ich kusi swoimi atrakcyjnymi stawkami, sprawia, że na tej trochę jednak skostniałej scenie streamerskiej, jeżeli chodzi o różnorodność platform, zrobiło się trochę ruchu.
Tak jest.
Coś, o czym warto pamiętać. Deal XQC nie jest dealem ekskluzywnym, to nie jest tak, że on będzie streamował tylko na Kicku, prawdopodobnie będzie wciąż łączył Twitcha i Kicka.
Z tego, co sami ludzie z Kicka ogłaszali, to będzie to wyglądało tak, że zaczynał transmisję będzie na Twitchu, żeby ludzie weszli, a potem przenosił ją na Kick.
Co jest innego w tych transferach na Kicka z transferami na chociażby Facebooka, które były parę lat temu, nie?
Tak jest.
Bo pewnie każdy z Was, kto już od paru lat ogląda streamy, streamerów, streamerki, to pamięta, że Facebook miał swoją ekspansję, że YouTube miał taki moment, że chciał ten YouTube Gaming trochę mocniej promować i to nigdy nie kończyło się dobrze. I różnica między tymi platformami streamingowymi alternatywnymi do Twitcha, mam wrażenie, że jest taka, że po prostu Kick w przeciwieństwie do tych pozostałych platform stworzył praktycznie kopiuj wklej to ten interfejs, który jest na Twitchu. W sensie mamy emotki, mamy anonimowy, powiedzmy, czat i różne możliwości maskowania swojej tożsamości.
Tak jest.
Bo na Facebooku byłeś podpisany z imienia i nazwiska, na YouTubie ten czat też nie był najlepszy i no nie wiem, jakiś taki dziwny był ten...
Znaczy, na Facebooku to nigdy nie stworzyli platformy streamingowej. Powiedzmy sobie szczerze, tam.
Tak. Przypalili mnóstwo siana i zrobili coś bardzo dziwnego.
Tak jest. Gigantyczne pieniądze. Ja pamiętam plotki o tym, że Rock dostał około miliona, a może nawet więcej za ten deal.
No. Z tego co pamiętam, Awahir dostawał z tego deala też, myślę, że pieniądze, które pozwoliłyby mu żyć tylko z tego streamowania, a Awahir Przy całej mojej sympatii do niego i szacunku.
No.
Zresztą wystąpił w odcinku o G2 z 2019. Jak nie widzieliście, to zobaczcie. Ale Awahir nie jest streamerem.
Nie jest.
I jeżeli on mógł liczyć na takie kwoty od Facebooka, no to strach pomyśleć, ile dostawali ludzie tacy jak Paris, czy chociażby Delord.
I co tam się działo? Właśnie i Nitro.
I Nitro, tak.
I Nitro jeszcze był na Facebooku. No tak, a Delord przecież była wojna o Delorda.
Tam go było po kilkadziesiąt czy więcej tysięcy miesięcznie. Sporo przepłacał Facebook, no ale to Eldorado się skończyło dość szybko, kiedy Facebook się zorientował, że kurczę, ej, to nie jest tak, że ludzie przyszli tutaj hucznie. Delord, gdzie są twoje tysiące widzów? Dlaczego to jest 10 osób?
Gdzie są widzowie? No. No tak, a tam było tak, że jak się wchodziło na transmisję, to ci wyskakiwało w takim... Wiecie jak to jest, jak się odpala filmy na Facebooku, jakiekolwiek. No nie jest to nic przyjemnego.
Tak. Nie, player facebookowy jest tragiczny.
Jest obrzydliwy i on, te streamy działały w ten sam sposób. Jakieś rozszerzanie ekranu, jakieś strasznie dziwne rzeczy. A więc to było niefajne, czat zasadniczo nie działał. Ja raz w życiu...
I pamiętajmy o tym. Wiadomości, które wysyłałeś na czacie, wyświetlały się na wallu twoich znajomych.
Tak było?
Tak.
O Jezu, okej.
No w sensie wszystko, co mogłeś zrobić nie tak, zrobiłeś nie tak jako Facebook. No nie ma, nie będzie i nie było gorszej platformy do streamowania niż Facebook.
Nie, to na pewno, to na pewno.
Pod kątem jakości odbioru transmisji z perspektywy widza. Nic gorszego nie wymyślono.
Powiem więcej, wszystko, czego się Facebook czepia, jest najgorsze na świecie, jeśli chodzi o social media w tym momencie.
Nic. No.
Jedynie Messenger im wyszedł, a też nie do końca.
Nie, też nie wyszedł. Nie, Messenger też nie wyszedł. To zdecydowanie nie. Znaczy, kiedyś było fajnie, a teraz to się zwiesza przy każdej okazji. Wszystko, co tam może nie działać, to nie działa. No, w każdym razie tak. Facebook miał swoje problemy, jeżeli chodzi o streaming i tych problemów wydaje się nie mieć Kick, bo ta platforma chyba jest najbliżej tego odtworzenia doświadczenia twitchowego, co moim zdaniem było tą najważniejszą rzeczą, która powstrzymywała widzów od przejścia na platformę.
Tak jest.
Bo kupienie twórców, ej, to jest łatwe. W sensie wyłożysz im x kasy, prędzej czy później każdy się zgodzi, żeby streamować na twojej platformie. Ale najważniejsze jest to, żeby te nowe platformy umiały przekonać widza, że u nich będzie lepiej niż na Twitchu.
Tak jest.
Bo wiadomo, widz, nawet jeżeli słyszy od swojego ulubionego twórcy, że ale ten Twitch pobiera ode mnie wielką prowizję, o, bo tu nie ma reklam od lat. Tych ludzi to nie dotyka. W sumie czy ich streamer zarobi 1000 zł więcej, czy 5000 więcej, czy mniej, niespecjalnie ich to interesuje, bo przyszli po content i ten content chcą otrzymać.
Tak jest.
I jeżeli jest alternatywna opcja dla Twitcha, która stwarza atrakcyjne warunki dla twórców, jeżeli płaci im duże siano, a zarazem daje widzowi możliwość przeżywania tych streamów w taki sam sposób, co na ich domyślnej platformie, którą do tej pory był Twitch, no to Chyba to jest sposób na sukces. No ale oczywiście w życiu nie może być kolorowo, więc
Nie, nie może być. Nie może być, a też powiedzmy sobie jeszcze na początek, no tak całkiem zwalczyć Twitcha będzie bardzo ciężko, nie? No bo to już przeszło do pewnego rodzaju popkultury, no.
tak.
No, Szczur TV, emotki, wiesz, KGW jakieś, wszystko to, no te rzeczy słychać nawet w miejscach publicznych, no to po prostu ludzie używają tych słów.
Zgoda, zgoda. To jest, czy tego chcemy, czy nie, ale platforma bardzo mocno ustanowiona kulturowo już przez nas samych <laughs> użytkowników tej platformy.
Tak jest, oczywiście.
I to, co myślę, że, bo nie wiem i trudno jest to przewidzieć, czy Kick będzie w stanie wyprzeć Twitcha? No na pewno nie. I jeżeli to się ma kiedyś wydarzyć, to nie w perspektywie najbliższych lat pewnie, tylko to będzie wymagało dużo pracy. Po drugie, czy jakby już teraz ta platforma jest gotowa, żeby operować na tak dużych liczbach? No chyba nie, bo ostatnio wiedziałem, że mieli problemy, bo za dużo ludzi się logowało, czy tam jakoś czat jest nie do końca dostosowany do tempa wysłania wiadomości przy dużej ilości widzów.
Nie wiem. Okej.
Wciąż też ilość użytkowników nie jest tak duża, jak myślę chcieliby twórcy po takiej inwestycji finansowej, aczkolwiek może są zadowoleni i liczą, że to będzie skalowało później.
Tak.
Zobaczymy. Natomiast największa korzyść, jaka w mojej opinii może wyniknąć z tego, co się dzieje na Kicku, to są jakieś ruchy, które podejmie Twitch w celu zwiększenia jakości pracy swoich twórców.
Tak jest.
Bo kogo się nie spytacie, mam wrażenie, że każdy streamer, nawet jeżeli publicznie tego nie mówi, to w prywatnych rozmowach zawsze jest jebany po Twitchu.
No oczywiście, że tak.
Każdy narzeka.
No tak, no.
Nie ma reklam, to jest pierwsza sprawa. Podział 50 na 50 subów, tak, bodajże, no to nie jest najbardziej atrakcyjne połączenie.
Nie.
To, że ostatnio pojawiła się afera z InStreamly, czy z innymi serwisami, które mają dostarczać reklamy, omijając Twitcha. Ta cała afera, która miała wybić esport z Twitcha.
Afera...
Nie wiem, czy widzowie pamiętają, więc może warto to przytoczyć.
Tak. Afera z InStreamly to w ogóle jedna z dziwniejszych rzeczy, jaka się wydarzyła, bo Twitch groził czymś, co na dobrą sprawę jest poza prawem zupełnym, no bo nie można zabronić czegoś takiego, posiadając taką firmę jak Twitch, to w ogóle prawo zabrania czegoś takiego. Nie możesz bronić współprac tego rodzaju. Oni tam zmienili, oni w ogóle zaczęli krzyczeć tym, że zmienią rozmiar tych reklam, nie? Że do 3% czy coś takiego i się potem okazało, że InStreamly to w sumie ma te 3%, także ta zmiana nic nie dała. Bardzo dziwne rzeczy. A więc Twitch to jest tylko taki przykład działań Twitcha właśnie. Oni tak poczuli się bardzo pewnie, no bo mogli, bo mają ten i w zasadzie mogli coraz bardziej zwiększać dopływ gotówki do siebie, a twórców to tak spychać na dalszy plan, nie?
Tak. No właśnie, bo tu nie wszyscy pewnie kojarzą, ale sytuacja była taka, że jakieś 2 tygodnie temu, czy tydzień może nawet temu, padło takie ogłoszenie, że streamerzy nie będą mogli do końca korzystać z usług tych firm trzecich, powiedzmy, które pośredniczą między firmami a streamerami.
To bardziej o małych twórców chodzi.
I tak, i że wszystkie reklamy, które mają być wyświetlane na Twitchu, jakby powinny przechodzić przez samą firmę.
Tak.
No i to był duży problem chociażby dla e-sportu, no bo tam mamy dużo tych burnt-in reklam, tak to było sformułowane, że nie można tego wyświetlać, czyli na przykład jak leci lec, co nie, i wchodzicie na przerwę i macie reklamę jakąś wyświetlaną na streamie, ale nie przez Twitcha, tylko przez streamera, to coś takiego miało być nielegalne. Dla e-sportu co prawda zrobiono wyjątek, bo no, gdyby to przeszło w takim kształcie, jak było zapowiadane, to wszystkie streamy sportowe by się wyniosły, tako, za pstryknięciem palców.
Tak.
I chyba Twitch nie mógł sobie na to pozwolić. Też finalnie chyba było tak, że te regulacje nie zostały wprowadzone, bo outrage był po prostu gigantyczny, internet płonął przez 2 bodajże dni całe na temat tego, co się dzieje z tymi rozporządzeniami na Twitchu.
No bo to już była przesada, no.
Tak, i no mam wrażenie, że Kick właśnie idealnie wstrzelił się z tą komunikacją swoich nowych transferów w momencie, w którym Twitchowi się zrobiło trochę gorąco pod dupcią.
Tak.
Bo tutaj nagle się okazuje, że ludzie dostają takiego reality checka, może nie do końca, ale przynajmniej we mnie to taką świadomość wzbudziło, że kurczę, ej, serio może być tak, że to wszystko, do czego ja jestem przyzwyczajony, te właśnie sportowe streamy na Twitchu czy cokolwiek, może być jedną aktualizacją od tak sprzątnięte. I ludzie, myślę, że zaczęli szukać pewnych alternatyw. I ten Kick tak wjechał idealnie w tę niszę.
Tak jest. Tak. Chyba czekali na to, bo jakiś czas temu widziałem, że właściciel właśnie Kika napisał takiego posta, że oni chyba wracają i to tak na poważnie tym razem, bo wiedzą, że poprzednie próby... Bo to nie jest tak, że to jest świeża firma. To już jakiś czas trwa. To jakiś czas istnieje. No i wiedzą o tym, że te początki średnio były przez nich rozplanowane, teraz wracają z pompą, no i chyba nie spodziewaliśmy się aż takiej pompy, żeby tutaj od razu uderzenie 100 milionów.
Tak, tak. No dużo, dużo kasy, nie? Wiadomo, to kwestia skali, bo zaraz pogadamy sobie o właścicielu i jego biznesach tego całego Kicka. Natomiast kończąc temat tych streamerów i tego, jakie to jest realne zagrożenie, ja szczerze się cieszę, że coś takiego ma miejsce, bo może to wymusi jakieś ruchy na Twitchu. Widzieliśmy ostatnio ogłoszenie, że ma być podział zamiast 50-50 zysków z subskrypcji 70-30 na korzyść twórców. Z tym, że tu po raz kolejny okazało się, że w tych pięknych informacjach znajduje się pewien haczyk i okazało się, że jest to tylko dla streamerów, którzy mają 350 subów przez 3 miesiące i wtedy łapią się do tego programu partnerskiego. No, a jeżeli ich zyski przekraczają 100 tysięcy, to wtedy podział wraca do 50 na 50. Więc okazało się, że informacja, która brzmiała fantastycznie, jest targetowana do absolutnej mniejszości i w Polsce, nie pamiętam jakie to są dokładnie liczby, ale naprawdę marginalne, które mogą skorzystać z tej oferty.
Nie no, To 350 subów i mniej niż 100 tysięcy to w zasadzie do nikogo to nie jest kierowane.
To obejmie, nie wiem, no, kilka procent maksymalnie streamerów na całej tej platformie, więc marketingowo spoko akcja. W rzeczywistości, no znowu nic wartościowego specjalnie dla większości ludzi. A kolejna sprawa, widziałem coś takiego, że Ninja powiedział na swoim streamie, który zresztą też został podkupiony przez Kika i tam u nich streamuje, powiedział, że Twitch zabronił restreamowania swojego sygnału na inne platformy. I wydaje mi się, że właśnie jest to zakaz, który ma służyć temu, żebyś nie mógł równocześnie streamować i na Twitchu, i na Kicku.
Tak. Tak.
Kiedy jesteś partnerem, wtedy masz taki zakaz nałożony.
No ale Kick bardzo sprytnie do tego podszedł właśnie z tą akcją nieekskluzywności, bo nie będzie restreamowania.
Nieekskluzywności.
Będzie po prostu rozpoczęcie na Twitchu i na Kicka.
No. Ja jestem bardzo ciekaw tego, jak ta sytuacja się potoczy. Nie wiem, jak to się zakończy, bo mam wrażenie, że jakby nigdy jeszcze nie byliśmy świadkami tak realnego zagrożenia dla Twitcha, nawet jeżeli ono nie jest jakoś bardzo realne. To nie jest tak, że my myślimy, o Kick, no już muszę tam biec i się przenieść, bo takie niesamowite rzeczy tam się dzieją. Nie jest tak. Twitch nadal jest docelową platformą i będzie przez jeszcze długi czas, ale jakby biorąc pod uwagę wszystkie inne konkurencyjne platformy, chyba ta stanowi największe zagrożenie i chyba nie można ich zbagatelizować do końca, bo widać, że włożenia finansowe na rozwój tego Kika są niesamowite. Moje pytanie jest takie, co ze zwrotem tej inwestycji?
No właśnie, tu jest to. Znaczy, zaraz przejdziemy do właściciela, który najprawdopodobniej, nawet jeśli mu się nie zwróci, to jakoś przesadnie nie zbiednieje. Zaraz zresztą dowiecie się dlaczego. Ale właśnie pytanie jest, myślę, takie smutniejsze w tym przypadku, bo to często bywa. Czy to się nie znudzi? No bo tak, bo takie działania często się kończą na tym, że wiecie co, w sumie to my już od jakiegoś czasu to się tym nie zajmujemy, bo mamy inne biznesy.
Właścicielom?
Często tak się kończą takie sytuacje. Mam nadzieję, że nie, no bo wszystko, co będzie złego dla Twitcha się działo, to ja będę kibicował jak najbardziej, bo nie lubię tej firmy. Ale tak, na ten moment to wygląda tak, że wkładamy jak najwięcej. Zresztą to pewnie nie jest koniec jeszcze tych ogłoszeń, bo podejrzewam, że te 2, 3...
Nie, jest chyba 6 streamerów, które chcą ogłosić.
No właśnie. I podejrzewam, że prawdziwa bomba to jeszcze nadejdzie jakaś.
No ja myślę, że była ta pierwsza bomba z XQC na początek, Amouranth tak wiesz, bo też trzeba streamerkę jakąś wziąć.
No tak. Tak, tak.
To wzięli największą, bo Amouranth jest największa na Twitchu.
Teraz będzie kilku takich...
Kilku mniejszych i myślę, że na koniec jeszcze będzie pach, takie dwa ostatnie strzały.
Tak. Na koniec, tak, coś. Tak myślę, że tak właśnie będzie. No i po owocach będziemy oceniać, no bo na ten moment można sobie wydać pieniądze. Znaczy wiadomo, no my takich nie mamy, nie moglibyśmy, ale pan ma, to wydaje, tak? Zobaczymy, co za tym pójdzie, no bo to, że ileś tam streamerów będzie streamowało na Kick, no to pewnie niewiele zmieni, nie?
Nie.
Trzeba dalej robić wszystko, żeby ten Twitch pokonać. No i myślę, że na ten moment w takiej fajnej pozycji jest Kick, bo oni mogą robić dosłownie odwrotnie wszystko co Twitch. Jak Twitch coś powie i ludzi to zdenerwuje, to Kick wtedy to my inaczej, nie?
Tak. Ale, żeby nie było tak kolorowo, na Kicku też są pewne problemy. Tam nie ma za bardzo generalnie ograniczeń. Na Twitchu nie możesz ani hazardu, ani różnie tam wyglądają kwestie z tą muzyką, z copyrightem. Kick mówi tak, zielone światło, róbcie co chcecie. I no to nigdy nie jest dobre, nawet z perspektywy takiej biznesowej, bo kiedy masz hazard na swojej platformie, przypomnijmy, jaki był kryzys wizerunkowy, kiedy zaczynały się baseniary dla samego Twitcha, kiedy to wszystko podsumujesz i jakby wrzucisz do tego worka kikowego, to ja nie wiem do końca, jak potencjalni partnerzy reklamowi dla tej firmy będą na to patrzyli. W sensie, czy chcesz, czy możesz, czy chcesz się reklamować przy hazardzie?
Nie wiem, znaczy
Nie wiem, to jest skomplikowane.
ciężka sprawa, no, ale może właśnie firmy hazardowe będą chciały bardziej wtedy wchodzić w ten biznes, no wiesz.
No właśnie, to pogadajmy o hazardzie, bo jakie firmy mogą chcieć wejść we współpracę z Kickiem? Nie wiem, ale
Wiem, jaka musi wejść.
ale wiemy, jaka musi, dokładnie, ponieważ właściciel Kicka, czy co-founder, bo chyba dokładnie to, kto konkretnie, w jakiej liczbie stoi za tą platformą, to nie jest do końca komunikowane publicznie.
<laughs> No.
No ale jest taki pan, który się nazywa Ed Craven, no i on oprócz tego, że publicznie jest taką twarzą Kicka, no to jeszcze jest australijskim milionerem, który dorobił się...
No, milionerem to pewnie mało powiedziane w tym przypadku.
No dobrze, no to w takim razie jest bilionerem, który dorobił się na działaniach głównie hazardowych właśnie, prowadzi stronę stake.com, na którą w Polsce na przykład nie wejdziecie, ponieważ jest blokowana przez strony rządowe.
Pewnie jakimś bilionerem. No właśnie, jak będziecie chcieli, to wyskoczy wam taka grafika od gov.pl i tam będzie napisane, że ze względu na ustawę antyhazardową ta strona została zablokowana.
Tak, no więc stąd jest kasa, jakieś kryptowaluty również są w to zaangażowane.
To takie gamingowe podobno jakieś, nie wiem.
Tak, więc pan Ed Craven ma dużo siana, chętnie je wydaje.
Tak.
No ale zawsze jak słyszę coś takiego, że tutaj hazard i krypto <laughs> funduje nam rozrywkę, to ja mam takie, oj, to ja poczekam, może zobaczę, co się dalej wydarzy. Bo powiem tak, historia zna przypadki, kiedy podobni inwestorzy no nagle okazywało się, że muszą mierzyć się z jakimiś problemami.
Tak jest, tak jest.
Bo na przykład na giełdzie coś się nie udało, albo
No tak, to prawda. Też prawdopodobnie to nie jest jedyny człowiek, który za tym stoi i takim argumentem za tym mówiącym jest to, że bardzo mało jest w internecie informacji o panu Cravenie.
inne tego typu rzeczy. Nie, na pewno nie. No.
No i to już jest jakiś znak zapytania, bo jeśli gostek jest jakimś turbobogatym gościem z Australii, no to raczej o takich ludziach się mówi, nie?
No ale to zakładam, że wiesz, ziomek po prostu dorobił się na jakichś interesach, niespecjalnie takich wyciąganych na światło dzienne, niespecjalnie takich, z których się chwalisz, ale koniec końców na koncie to tam jest Dużo cyferek.
No no.
No i
Hazard i krypto, co za połączenie w ogóle.
no.
Riot kocha tego człowieka na 100%. <laughs>
<laughs> Więc no, Pan Ed Craven jest postacią ciekawą. No i co? To Stake.com w dużej mierze finansuje, zakładam, te działania Kicka, więc dla nich wydanie 100 milionów myślę, że to nie jest dużo. Pewnie mają znacznie większe obroty. Natomiast no, kiedy twoim jakby źródłem finansowania jest coś hazardowego, to trudno, żeby ten hazard był tępiony na takiej platformie.
No pewnie nie będzie.
Nie może być z tym różnie.
<laughs> Pewnie nie będzie. Podejrzewam nawet, że już powstaje pierwszy spot reklamowy, który będzie się wyświetlał. Tam będzie stake.com.
I będą takiego steka jedli.
No tak.
Tylko nie jest S-T-A, S, T, E, A, K, tylko stakę.
Jak mi pierwszy raz to przeczytałeś, to wpisałem właśnie steak. I tak myślę, jaki steak? <laughs>
<laughs> Dobrze wysmażony. Więc to jest taki odcinek, który nie mam wam powiedzieć do końca, co macie myśleć, bo my sami w sumie nie wiemy, co my mamy myśleć na ten temat. Na pewno jest to sytuacja, mimo wcześniejszych prób konkurencji, bezprecedensowa, na chyba największą skalę do tej pory i bardzo może ona być finalnie korzystna dla twórców, bo zawsze kiedy pęka nam pewien monopol i pojawia się ktoś, kto jest w stanie wyłożyć kasę na to, żeby walczyć o twórcę, czy o widza, czy o kogokolwiek innego, to jakość świadczonych usług dziwnym trafem idzie do góry, a potem sytuacja się unormowuje, ktoś wychodzi na prowadzenie i wtedy stopniowo wszystko, co jest fajne, jest wycinane.
O, zdecydowanie. Myślę, że wielu z Was tutaj siedzących teraz już niedługo znajdzie się, nawet nie do końca świadomo, na czacie, na platformie Kick u swojego ulubionego streamera, bo podejrzewam, że i do Polski dojdą te ogłoszenia i pewnie, znaczy ogłoszenia, nie tak huczne oczywiście, ale Kick nie może teraz przestać wykupywać tych twórców, nie? On musi zaatakować bardzo.
Nie. Już za daleko postawili swoje kroki, żeby teraz się wycofywać, więc dajcie znać w komentarzu, czy wy jesteście bardziej obóz Twitch, czy obóz Kick i co uważacie o całej tej sytuacji, a my idziemy odpoczywać dalej, bo życie jest bardzo ciężkie po domówce.
Tak. Tak jest.